Siemka, siemka, dzisiaj wracam z nowym odcinkiem. Będzie to układanie kostki trzy na trzy metodą L B L. Wszystkie, wszystkie ruchy będą w opisie i to, jak się to układa i tak dalej, ale ja też będę to tłumaczył. Podzieliłem to na siedem kroków. Ułożenie krzyża wraz z takim tutaj wszędzie, żeby się łączyło, krawędziami. Później będziemy układać na, na kolorze białym, żeby było wszystko, wszystko widoczne. Tu później pierwszą warstwę, później dwie warstwy, tutaj kolejne. Kolejny to jest biały, jest, to są dwie warstwy, krzyż u góry. Później jest permutacja krawędzi, czyli tego. Tutaj, żeby każdy się zgadzał. Tutaj w tych miejscach. Później jest permutacja narożników i później jednym algorytmem już jest kostka będzie ułożona. Będę bazował na takiej kostce z firmy Mufanga. Bardzo dobra, szybko obrotna kostka. I, hmm, i ogólnie, tak jak mówiłem, najlepiej znać też podstawy kostki, że każdy środek nazywa się centrem. To są krawędzie, a tu są narożniki. Narożniki są trzykolorowe, krawędzie dwukolorowe. I inaczej nie będzie, bo tak jest skonstruowana taka kostka. Także możemy zaczynać. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym um, Państwa zaprosić do oglądnięcia e, odcinka u mojego kolegi Morderexa. Link będzie również w opisie, gdy dostał ode mnie paczkę jeszcze kilka dni temu i zobaczycie, jak to wyglądało. Ale teraz powróćmy do, do kostki. Żeby, żeby był taki krzyż, jaki przedstawiałem tutaj, z takimi um, połączonymi krawędziami, to trzeba intuicyjnie, bo do tego nie ma algorytmów, trzeba u góry, tu jest dół, zawsze trzymamy kostkę mm, kolorem, który chcemy ułożyć, do dołu, czyli w tym przypadku biały. I zawsze tak o, nie można jakoś tak obracać, tak czy siak, tylko zawsze tym kolorem, który chcemy pierwszy układać, zawsze do dołu. I tutaj musimy najpierw cztery taki, taki kwiatuszek zrobić z białych, aby właśnie później wylądowały tu.
I jak widzę, tutaj już jest pierwszy, to sobie pyk, pyk, pyk i już jest jeden u góry. Z tyłu był jeden też biały, to od razu też dałem do góry. Tutaj jest, to wystarczy tak. I tutaj o jest jeden, to wystarczy ścianę tu obrócić i tą prawą przewrócić do, na samą górę. I już jest kwiatek zrobiony. Mm. <clears throat> Kolejnym krokiem <clears throat> jest zrobienie właśnie tych kolorów, tak jak tu było. Zrobienie tu kolorów, takich samych. Tutaj jest dalej... E, oj, sorki. Tak, dobrze mówiłem. Takich kolorów, które się tutaj będą łączyły, tylko że one były wcześniej tu u góry. Tutaj o, tak, w taki sposób one były. Tutaj trzeba było kręcić i żeby dać na dół tak naprawdę, to, to trzeba było je najpierw połączyć. I teraz można albo tym kręcić, albo tym, obojętnie. Tutaj jest dalej biały na dole. Ja sobie kręcę tutaj dołem całym. Tutaj nie ma, tutaj jest czerwony i już mam niebieski. I tą ścianę biorę na prawą rękę i obracam na sam dół. I już jest na dole. Kolejny już mi się samo ułoży. Biorę na prawą rękę, daję na sam dół. Kolejny również mi się ułożyło i daję na sam dół. Kolejne również mi się ułożyło, no tak po prostu zakręciłem kostką i jedziemy w dół. I mamy tak naprawdę już, na to nie zwracamy uwagi. Mamy tak jak w pierwszym, w pierwszym punkcie krzyż zrobiony oraz te kolory tutaj połączone na dole. Um, kolejnym krokiem jest zrobienie tej pierwszej warstwy tutaj. Żeby, żeby ją zrobić, tutaj o całą pierwszą warstwę, tutaj, yy, trzeba właśnie już użyć algorytmu. Algorytmy będą rozpisane, wypisane na, na, w opisie lub jak dam radę, wstawię nawet na ekran. I zaczynamy od pierwszej kostki. Szukamy u góry, czy jest jakaś z tej strony u góry albo po, po bocznych ścianach. Ja widzę taką o kostkę, biało, pomarańczowo-niebieską. Żeby ją dobrze ustawić, trzeba, wiadomo, że biały pójdzie tu gdzieś na dół z tych czterech. I trzeba tak ją podstawić gdzieś tutaj, żeby dany kolor, na przykład niebieski był tu, a pomarańczowy był z prawej strony. Chodzi o centry same. A sama kostka była przed nami, nie, nie z tyłu, ani tu, ani tu, tylko przed nami po prawej stronie.
I właśnie sobie teraz będę szukał. Tu jest czerwono-niebieski, tu jest pomarańczowo-niebieski, to nie. Tu jest pomarańczowo-niebieski i jest pomarańczowo-niebieski. Tu ważność kolorów nie jest ważna. Ważne jest, czy, czy to, czy się tu łączy, czy tu się łączy. Nieważne, to jest kompletnie. Ważne jest to, żeby te kolory, które no, nie idą tu na dół, które się łączą z tym kolorem, który będzie na dół szedł, <clears throat> były, były jeden przed nami, center, a drugi po prawej stronie. I używamy takiego algorytmu jak R, U, R' i U'. I jest. Bo akurat miałem tak łatwo ułożone, że, że czasami trzeba to o wiele, wiele, ten, wiele razy robić i tak dalej. I już jest na białym polu. Tu się wszystko zgadza, tu się również zgadza. To jedziemy dalej. Szukamy, jeszcze nie obracamy, szukamy u góry, jest. Biało, zielono, czerwony. I znowu szukamy pobocznych ścian, są. Czerwony się zgadza, bo tu jest, zielony się zgadza, bo tu jest. I znowu R, U, R', U'. I jest kolejny. Ja akurat no tak rozmieszałem kostkę, że akurat szybko wchodzą te kolory. I, i tutaj się wyrzuciło biały, który był wcześniej na, na dole. I jest biało-zielono-pomarańczowy. Tu widzę pomarańczowy, więc wiem, że już tu będzie dobry kolor, bo jest zielony, zielony, pomarańczowy, pomarańczowy. I R, U, R', U'. I jest tutaj, czyli musimy jeszcze robić R, U, R', U'. Tu jest R, U, <clears throat> R', U'. Tu jest jeszcze źle, źle skoloryzowany do, do centrów i do pierwszego, pierwszej warstwy. Jeszcze robimy R, U, R', U', R, U, R', U'. I już wszedł nam w odpowiednie miejsce. I już mamy prawie cały pierwszy pasek, oprócz tego jednego. Tu jest akurat na dole, to po prostu wiadomo, że on tu będzie, nie można sobie go przekręcić. Znaczy można by było, ale no byłoby to oszustwem. I później się kostka i tak tak by dobrze nie ułożyła. To wystarczy po prostu z tego poziomu już robić R, U, R', U', R, U, R', U'. I tak naprawdę już weszło.
I już mamy, już mamy tak naprawdę um, pierwszą warstwę całą zrobioną wraz z tymi połączonymi e, krawędziami. Teraz czas na drugą warstwę, czyli tu. Tu będziemy robić wszędzie dookoła, żeby każdy kolor, tutaj te krawędzie się zgadzały. Żeby je ułożyć, to są dwa algorytmy, które też rozpiszę w opisie. I tak naprawdę są dwa tylko dlatego, że podstawiając, zaraz pokażę. O, podstawiając na przykład, podstawiamy sobie krawędź u góry, e, góry kostki pod ten kolor, który, który tutaj jest center. I ta krawędź będzie tutaj, czyli będzie szła na prawo. I żeby szła na prawo, robimy taki ruch. U, R, U prim, R prim, U prim, F prim, U, F. I jest tutaj. Wszystko można sobie, nie wiem, powolutku to przeanalizować. I tak naprawdę no, wszedł ten kolor. Kolejnym kolorem, no nie wiem, ten znalazłem akurat, akurat jest niebiesko-pomarańczowy, czyli podstawiamy tu. Ten zaś będzie szedł na lewo. Także zrobimy <clears throat> yy, algorytm na lewo, czyli tak naprawdę no przeciwstawne tego ruchy, co robiłem przed chwilą, czyli U prim, L prim, U, L, U, F, U prim, F prim. I weszła nam tutaj, wszedł nam tutaj krawędź kolejna. Tutaj widzę już czerwono-niebieska, tutaj, więc będzie ona tutaj, ale najpierw podstawiamy ten kolor pod center, żeby tu się zgadzało. I teraz znowu na lewo. U prim, L prim, U, L, U, F, czyli przednia ściana, U prim, F prim. I jest tutaj. Kolejne żółty, na żółtym się nie skupiamy, bo to jest u góry, także no nie ma sensu. Tutaj nam widzę, że mi brakuje zielono-czerwony, więc widzę tutaj go, podstawiam zielony pod zielony, znowu robię na lewo, tak wyszło akurat. I znów U prim, L prim, U, L, U, F, U prim, F prim.
I weszła kosteczka. Kolejnym, tak jak tutaj jest, jest biały, biały i dwa, dwie warstwy zrobione tak jak na mojej kostce. Idealnie. Tak samo. Kolejnym jest cross u góry, czyli krzyż. I teraz tutaj y, można spotkać tak naprawdę raz, dwa, trzy, trzy albo cztery nawet. Y, to jest właśnie jeden z nich, że jest pasek. Pasek poziomy lub pionowy, to jest, na to nie zwracamy uwagi, na te narożniki, tylko na te, te, na ten cały środek krzyża. Mm. Ja akurat mam e, takie coś, że jest tylko, że są trzy takie te, ale też może być takie coś, że jest nawet cały plus jakieś tam dodatki, albo może być takie coś, że jest na przykład no taka litera L ułożona, znaczy tu jest kwadrat, ale jak mówię, na te cztery nie zwracamy uwagi i tylko patrzymy na środek, czyli jest taka litera L albo no w tą stronę, albo w tą stronę, albo jest takie coś. O, albo jest sam środek. No i tak naprawdę możemy zacząć od samego środka, bo to jest no najdłuższy krok. Ja tam miałem tą prostą linię, to też wytłumaczę co i jak. No i tak naprawdę jeżeli mamy tę, tą, tą kropkę, tylko ten center, bez niczego, bez żadnych tutaj dodatków, to bierzemy jakąkolwiek ścianę i robimy takie ruchy jak F, R, U, R prim, U prim, F prim. I już jak widzimy, mamy tutaj jakieś wzorki. I tak jak mówiłem, patrzymy tylko na środki, na ten cały cross. I tą L-kę nie ustawiamy w ten sposób, nie w ten sposób, nie w ten sposób, tylko w ten sposób. Tak, żeby była właśnie taka litera L, ale na odwrót. Taki, taki znaczek. Tak o. I jeżeli tak ustawimy, bierzemy tak, tu mam ten znaczek u góry i robimy znów ten algorytm. F, R, U, R prim, U prim, F prim. Jak widzimy, znowu mam pasek. I z tym paskiem też jest mm, pewna zasada, gdyż nie możemy w taki sposób, gdy on jest pionowo, nie możemy ani z tej, ani z tej strony zacząć. Zacząć, gdy on jest pionowo. Możemy z tej albo z tej, gdy on będzie poziomo, a na to nie patrzymy.
Także no, na przykład zaczniemy stąd, zrobimy znów ruch F, R, U, R prim, U prim, F prim. I jest krzyż. Tutaj akurat ułożyłem, że sam krzyż, no ale ja mam z tym dodatkiem. Kolejnym krokiem będzie permutacja crossa, to znaczy każdy, każdy tutaj będzie, każda krawędź będzie taka sama jak um, center. Ja sobie mogę to przełożyć, ale o, akurat mi się tak ułożyło, ale zrobimy tak, żeby tego nie było. Ok. Teraz sobie ułożyłem tak, że akurat się tylko jedno zgadza. Tu się nie zgadza, tu się również nie zgadza i tutaj się również nie zgadza. Żeby zrobić permutację crossa, czyli ustawić te krawędzie z takimi samymi kolorami, tak samo jak tutaj układaliśmy na samym początku, to tak samo tutaj, tylko że tu jest inny algorytm. Tu akurat mi się jedno zgadza, ale możemy sobie pokręcić i tak naprawdę o, tu się zgadzają dwa. I jeżeli się zgadzają dwa koło siebie, które się stykają ściany, to układamy je w ten sposób, że jedna ściana jest z tyłu, czyli tu, a druga z prawej strony. I wtedy robimy takie coś. U prim, R, U dwa, R prim, U prim, R, U prim, R prim. I się ułożyły wszystkie. Ale też jest y, pewien inny krok, gdzie zgadzają się ściany. O, zaraz to zrobimy. O, gdzie się zgadzają ściany naprzeciwko siebie, czyli tu i tu. To są przeciwne ściany, zielony do niebieskiego. I wtedy właśnie trzymamy tak jak teraz ja trzymam. Jedna ma być z lewej, druga z prawej ściana. Cross jest dalej, tutaj jest puste, tutaj też jest puste. Można albo te, albo te ściany, to jest obojętne. Czy czerwoną z pomarańczową, czy niebieską i zieloną zrobię. I znowu robimy U prim, R, U dwa, R prim, U, R, U prim, R prim.
I tak naprawdę teraz po tym ruchu, gdy mieliśmy naprzeciwko siebie, obrócimy tą kostkę, poobracamy sobie i zauważymy, że o, tu się zielone zgadza, czerwone się zgadza i reszta, te dwie kolejne już się nie zgadzają. Czyli <clears throat> pozostaje tak jak przy tamtym, przy pierwszym razie. Jedna ściana idzie na prawą stronę, druga z tyłu, ta, która się zgadza i tutaj też się zgadza. I znowu robimy ten algorytm. I teraz się wszędzie zgadzają, wszędzie, każda krawędź jest zgodna ze sobą. Teraz będzie y, obracanie narożników, czyli tych. Tak, żeby one się obróciły w stosunku do tych kolorów, do tych ścian, z którymi się łączy. Narożniki są trzykolorowe, więc muszą być mm, tak ustawione te kolory, żeby się zgadzały kolorystycznie. Nie muszą się od razu łączyć, ale żeby na przykład, może akurat jakąś mam, o, mam akurat tą żółto-pomarańczowo-zieloną. Jest żółty u góry, pomarańczowy, zielony. Nie są one postykane dobrym kolorem do siebie, ale jest dobrze obrócona. To znaczy kolory, które występują na tej kosteczce są yy, i ta kostka łączy się z tymi ścianami, z którymi są, które są na tej kostce. I w tym przypadku jest taki algorytm jak U, R, U', L', U, R', U', L. I dalej jest ta jedna kosteczka, tu się jak na razie nic nie pozmieniało. To jedziemy jeszcze raz. U, R, U', L', U, R', U', L. I jak możemy zauważyć, ta kostka dalej się nie ten, nie obróciła, ale e, narożniki innych, e, inne narożniki się już właśnie poobracały, czyli żółto, zielono, czerwona jest zielona, czerwona, żółta. I się zgadza ta kostka, mimo że na, jak na razie się nie łączy, ale to już jeszcze jeden krok i już będziemy mieli całą kostkę ułożoną. Tutaj akurat się zrobiło tak, że się poobracały e, narożniki względem do kolorów i jest ułożone w, akurat w tym miejscu. I tutaj tak samo się jest poprzemieniane, ale ściany tej kostki się zgadzają z kolorami e, tej kosteczki. I teraz <coughs> Aby ułożyć kostkę, obracamy całą kostką. Nieważne z której strony zaczniemy, ale białe musi być o góry. Ja sobie na przykład z tej strony zacznę i ten żółty musi wejść tutaj. I robimy mm, ten algorytm, który był pierwszy, czyli R, U, R', U', R, U, R', U'. Weszło i teraz uwaga, nie kręcimy kostką, tylko z samym dołem, żeby ten żółty podszedł nam na prawą stronę naszą, na prawą ścianę. Jest na prawej ścianie, nieważne czy będzie tu, czy na dole, czy tu. Znaczy jak będzie na dole, to już prawdopodobnie będzie ułożony, ale czy będzie tu, czy tu, to jest nieważne. Aby był po prawej naszej stronie, na prawej ścianie ogólnie. To jest cała prawa ściana. Czy ta strona, czy ta, to jest cała prawa ściana. I jest akurat z tej strony. I układamy R, U, R', U', R, U, R', U'. I znowu weszło. I jest jeszcze jedna kostka. Obracamy tylko dołem. Tylko dołem poruszyłem. I znowu mamy to samo miejsce. I znowu R, U, R', U', R, U, R', U'. I to tylko dołączamy. Jest kostka cała ułożona. O, mam nadzieję, że mniej więcej dobrze przetłumaczyłem, potłumaczyłem. Jak wszystko napiszę w opisie, co i jak układać i każdy ruch jak się robi i tak dalej. Także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że mor- pozdrawiam Morderexa i Igora Volta przede wszystkim. I mam nadzieję, że Mordi się nauczysz dzięki temu poradnikowi mojemu genialnemu układać tą kostkę. Trzymajcie się, hej.
Daddy, Daddy is a pinball, living on the edge, living like a pinball. He will always.